Witajcie w kolejnym mrówczym filmie, w którym pokażę Wam, jak powstają pierwsze elementy królestwa dedykowanego dla nowego lokatora w mrówczej chacie. Jest nim od niedawna posiadana kolonia Tetramorium bicarinatum,
Boże, czy ty to widzisz?
składająca się z dwóch królowych i kilku robotnic, które zdążyły się w kilka dni zaklimatyzować i dosłownie po dwóch już powstało pierwsze potomstwo. Jak pewnie każdy naiwny hodowca, taki ja, nastawiam się, że mróweczki będą rozwijały się szybko, więc od razu przystąpiłem do budowy ich nowego domu. Nowy mieszkaniec to mrówka dość inwazyjna i nieduża, do tego mnożąca się wsobnie, dlatego wstępna koncepcja imperium zakłada zerowy kontakt ze światem zewnętrznym, no może nie zerowy, ale sporadyczny i możliwość nieskończonej rozbudowy. Chyba nikogo nie zaskoczę co do wybranego surowca na budowę. Ziemia i słoiki. No mrówczy sprzedawcy akcesoriów go nienawidzą, dokładnie tak. Zaopatrzyłem się w króćce, które umieszczam w wieczkach i zabezpieczam klejem na gorąco i dodatkowo jeszcze silikonem, dzięki czemu połączone moduły będą szczelne. Dziś powstanie część gniazdowa i jedna zielona arena. Przy tak małej liczebności kolonii więcej mi na tą chwilę nie potrzeba. Do części gniazdowej podepnę próbówkę na wypadek, jakby w mrówkach obudził się duch przygody i czekamy.
Na arenie postanowiłem posadzić jedną z odmian bluszczu, bo na tą chwilę wydaje mi się najmniej potrzebującą rośliną ze wszystkich posiadanych. Naprawdę więcej kłopotów mam ze zwykłą trawą. Wiadomo, że roślina nie da się sterylizować jak na przykład ziemia w piekarniku, ale na noc wszystko zanurzyłem pod wodą i liczę, że to w jakiś sposób pomoże. Zobaczymy. Standardowo, jeżeli ciekawi Cię rozwój kolonii, zostaw suba, by nie przegapić kolejnych filmów i do zobaczenia!